Bartek Ogłaza.
Świetna impreza. Publiczność naprawdę mocno nas dopingowała, lataliśmy jak na skrzydłach, niczym Adam Małysz.
Zrobilibyśmy dłuższy pokaz, ale no, gdybyśmy zaczęli na przykład pół godziny wcześniej, dłużej by to trwało. Już zaczyna kropić, wiatr się lekki zerwał, zrobiło się ciemno no i już są warunki na takiej kostce niebezpieczne, bo się robi ślisko.
Freestyle jest dość specyficzną dyscypliną, w której nawet nie ma mowy o takim czymś jak rutyna. Każdy ma swój dowolny styl i we własny sposób stara się wyrazić samego siebie.
Jak teraz usłyszeć, uwaga, raz, dwa, trzy, jedziemy!
No 15 minut to jest bardzo dużo. Podczas zawodów w Mistrzostw Świata mam minutę 30 na przejazd. W tym w międzyczasie skacze się około 9 ewolucji. Jestem naprawdę wypompowany, bo jest skok za skokiem. Tu akurat odpoczywamy, bo mamy jeden skok. Mogę, kiedy wracam sobie z powrotem, zanim się napędzę na rampę, mogę w tym czasie sobie trochę odpocząć, więc... A mimo wszystko ciężko mi się oddycha.
Też specyficzne uczucie, dość niepowtarzalne. Nie wiem, nie potrafię w tej chwili porównać tego z jakimś innym konkretnym uczuciem. Mogę tylko powiedzieć, że jest naprawdę świetnie w powietrzu i zachęcam wszystkich do uprawiania tej dyscypliny.
Bardzo fajnie, zarypiście widać wszystko, w ogóle miejscowa idealna. Mam nadzieję, że za rok też się odbędzie festiwal i tak samo przyjedziemy większą grupą na przykład może. Na pewno być może będziemy salta w przyszłym roku widzieć, bo wszyscy budujemy baseny z gąbkami i bardzo chcemy robić salta, no właśnie na takie duże odległości. Jest to, wszyscy jeździmy motocyklami 250 w dwusuwie, około 55 koni, bo to są różne, ja jeżdżę motocyklem Yamaha, Michał Daciuk tak samo, Artur Puzio akurat jeździ Suzuką, aczkolwiek są to podobne motocykle, żeby były jednakowej mocy. Po prostu 125 jest za słaby, żeby się rozpędzić na krótkich rozpędach na taką rampę. Wycinamy z tyłu tutaj kanapy, uchwyty, żeby można się było chwytać za motocykl z tyłu. Tak samo jest inna kierownica, no i oczywiście zawieszenie jest zrobione na twarde, żeby, bo jednak z takiej wysokości jak się ląduje, to jest mocne dobicie, ręce bolą, także musi być zawieszenie zrobione, a tak poza tym motocykl jest prosto ze sklepu.
Adrenalina już opada?
Cały czas jestem pod wpływem adrenaliny. Myślę, że minie jeszcze trochę czasu, zanim na dobre zejdzie ze mnie i będę mógł się uspokoić.
Pewnie zaraz nas dopadnie ulewa.